Czemu wchodzimy w paszczę lwa? O współuzależnieniu toksycznymi osobami. Czemu y, nie masz takiej mocy, żeby przestać się kontaktować z toksykami? Żeby nie dawać się wciągać y, w jakieś dyskusje, awantury. Czemu toksyczne osoby cię uruchamiają, a ty specjalnie właściwie jedziesz tam na tą konfrontację, wiesz, że się źle skończy, wiesz, że będziesz cierpieć, a jedziesz mimo to, tak? Czy to chodzi o rodzica, czy o kogoś, z kim jesteś skłócona, skłócony. Więc czemu tak jest? Co to jest za mechanizm, który każe tobie jechać prosto w paszczę lwa i potem jakby jesteś wyssana z energii, wdajesz się w tą konfrontację i po tym wszystkim mówisz, po co ja tam pojechałam? Ale mija jakiś czas, mija dwa, trzy tygodnie i ty znowu jedziesz, bo jesteś uzależniona od złego traktowania, od upokarzania, od e, ignorowania ciebie, od przerzucania na ciebie odpowiedzialności, ciężarów, tak? Jesteś uzależniona od tego i dlatego jeździsz, tak? Dlatego jeździsz do matki narcystycznej, żeby, e, żeby cię upokarzała, żeby ci na każdym kroku pokazywała twoją niższość, twoją gorszość, że ty jesteś wyrodna, że ona ciebie gorzej traktuje niż rodzeństwo, tak? I co tutaj jest takim e, <laughs> sposobem, żeby to przerwać? Bo zobacz, ty je, jeśli jeździsz na konfrontację do toksycznej osoby lub nie umiesz odejść od toksycznego partnera, dajesz się poniżać, dajesz się bić, dajesz się karać milczeniem, dajesz się manipulować, przyzwalasz na to, tak? Jeśli tak jest, że ty dajesz przyzwolenie, jeśli ty dajesz przyzwolenie, to to jest też tak, że ty, jeżeli masz takiego partnera, który cię poniża, który tobą manipuluje, który w ogóle jest osobowością narcystyczną, który daje ci cały czas wycisk, to też jest znak, że ty to doskonale znasz, czyli ty jesteś uzależniona od takiego traktowania. To jest twoje naturalne środowisko, bo miałaś to w domu rodzinnym, bo nie bez przyczyny przyciągasz toksycznego partnera.
Przyciągasz go dlatego, że w Twoim domu rodzinnym dokładnie znasz to traktowanie, że byłaś tak traktowana przez tatę, przez mamę, przez brata, przez babcię. Po prostu doskonale znasz tą emocję, ten stan, jak ktoś cię wytrąca z równowagi, jak ktoś tobą manipuluje, gdy ktoś cię przekracza, karze milczeniem, poniża. Najpierw cię chwali, potem cię krytykuje i ty masz cały czas roller coaster, bo dałabyś wszystko, gdy, żeby ten rodzic cię przyjął, zaakceptował, a on cię na chwilę przyjmuje, a potem cię odrzuca albo cię potem zdradza. I ty wtedy cierpisz. I teraz jak to przerwać? Jak <laughs> przerwać to cierpienie? Jak przerwać to, żebyś ty miała odwagę i siłę przestać na przykład jeździć do toksycznego rodzica? Uwaga! Ja nie mówię tu, żeby zerwać z nim kontakt na zawsze, ale jeżeli ty, dopóki ty nie nauczysz się stawać przy sobie i stawiać granic osobistych, dopóki twoja energia nie będzie na tyle uzdrowiona, że ty będziesz w stanie powiedzieć dość tego i wyjść na przykład, nie wdawać się w te awantury, nie wdawać się w tą toksyczną energię, w tą manipulację, zanim ty będziesz silna na tyle, żeby się temu przeciwstawić, no to niestety ja proponuję, żeby zerwać kontakt, ale nie na zawsze, na jakiś czas, póki ty się nie wzmocnisz, żeby się zdystansować od toksycznego partnera, od toksycznego rodzica, od, od toksycznego szefa. To też proponuję, żeby na jakiś czas iść na, na, na zwolnienie czy na urlop, dlatego że skoro ci ludzie na każdym kroku cię wytrącają z równowagi, cierpisz przez nich, to musisz, musi być ten okres taki na, na to, żeby oni zobaczyli, że ty się zmieniłaś. Ale żeby zobaczyli ci ludzie i poczuli, że ty się zmieniłaś, że ty jesteś silniejsza, że ty już sobie nie pozwolisz wejść na głowę, nie pozwolisz sobą manipulować, no to w tym czasie, kiedy ty się zdystansujesz, pracuj nad sobą, nad swoją świadomością, uzdrawiaj swoje emocje, uzdrawiaj swoje traumy, swoje przekonania, yy, tą toksyczną energię, która powoduje, że ty jesteś uzależniona od tych manipulacji, od tego poniżania, od tego krytykowania. Potrzebujesz to uzdrowić, bo jeżeli tego nie uzdrowisz, to niestety nic się nie zmieni. Matka się nie zmieni, partner się nie zmieni. Zmiana zaczyna się od ciebie. Szef nie przestanie cię gorzej, inaczej traktować, póki ty nie zaczniesz siebie szanować i szanować swoich granic.
A postawieniem granicy czasem, często w pracy jest tak, że ty po prostu z tej pracy odchodzisz, że ty nie trzymasz się jej na siłę, bo jesteś tam gnębiona, tylko ty po prostu składasz wypowiedzenie. A masz odwagę to zrobić? Jak jesteś ofiarą, to będziesz wchodzić w taki tryb, że wszyscy mnie krzywdzą, wszyscy mną manipulują, karzą mnie i w ogóle, a ja to jestem ta biedna, gorsza, trzeba mnie ratować, trzeba mi współczuć. Jak będziesz w takiej perspektywie, to y, nigdy się nie zwolnisz, bo ty jesteś uzależniona od tego traktowania. Więc to ty jesteś jedyną osobą, która może przerwać tą toksyczną energię, która was łączy. Nikt się nie zmieni, póki ty najpierw sama się nie zmienisz, tak?